Welcome! Witam wszystkich bardzo serdecznie na Mikołajkowej Szansie na Sukces.
Powitajmy serdecznie nauczycieli, opiekunów ze Szkoły Podstawowej w Goleszynie, Szkoły Podstawowej w Borkowie Kościelnym, pierwszej prywatnej Szkoły Podstawowej w Sierpcu oraz Szkoły Podstawowej nr 3 w Sierpcu, grono pedagogiczne oraz całą społeczność uczniowską.
A także wszystkich tych, którzy już czekają za kulisami tej sceny. Niecierpliwi, niepewni, ale zdecydowani wystąpić przed nami, uczestników Mikołajkowej Szansy na Sukces.
Brawa!
Santa got stuck up the chimney. Oh, I don't know what to do. So he wiggle and he wobble and he wobble and he wibble and we push and we push through the pot right through. Now everyone can have a Merry Christmas. Santa got stuck up the chimney. Oh, I don't know what to do. So he wiggle and he wobble and he wobble and he wiggle and we push and we push through the pot right through. Now everyone can have a Merry Christmas.
Last night I took a walk in the snow. Couples holding hands, places to go. Seems like everyone but me is in love. Santa, can you hear me? I sing my letter, got the step with a kiss. I said, you know, it's just like this. You know exactly what I want this year. Santa, can you hear me? I want my baby, baby. I want someone to love me, someone to hold, maybe, maybe. To be on my own in a big red coat. Santa, can you hear me? I have been so good this year, and all I want is one thing. Tell me my true love is here. 'Cause all I want just for me. Underneath my Christmas tree, I'll be waiting here. Santa, that's my only wish this year. Christmas Eve, I just can't sleep. Wonder if I'm for taking a peek. 'Cause I heard that you're coming to town. Santa, can you hear me? I really hope that you're on your way with something special for me in your sleigh. Oh, please make my wish come true. Santa, can you hear me? I want my baby, baby. I want someone to love me, someone to hold, maybe, maybe. To be all alone under that mistletoe. Santa, can you hear me? I have been so good this year, and all I want is one thing. Tell me my true love is near. 'Cause all I want just for me. Underneath my Christmas tree, I'll be waiting here.
Miejsce pierwsze Amelia Olszewska. Brawo, Amelka. I dźwigamy swój mikrofon. Brawo dla najmłodszych uczestników. Zostańcie z nami i zaprosimy tutaj teraz nagrodzonych w kategorii drugiej, czyli klasy czwarte oraz piąte. Miejsce trzecie wywalczyła dzisiaj Julia Zimna Woda.
Trzecią. Postanowiliśmy tutaj przyznać również wyróżnienie i to wyróżnienie w dniu dzisiejszym otrzymuje Julka Kurta. Zapraszamy Julę. Miejsce trzecie. Piękny głos. Gabrysia Nyklas. Brawo. Brawo. Gratuluję Wam serdecznie i jeszcze raz proszę naszą skromną już widownię o wielkie brawa. Wszystkich jesteście zwycięzcami, bo ja się domyślam, że w szkołach odbyły się eliminacje i zostaliście wybrani spośród wielu chętnych. Także tym bardziej brawa dla Was za odwagę, za talent, za wspaniały głos i za emocje, które dzięki Wam nam towarzyszyły, bo poczułyśmy, że święta się zbliżają i już nastrój świąteczny w nas rozbudziłyście i rozbudziliście na pewno. Mamy podziękowania dla dziewczynek, które umiliły nam czas oczekiwania na werdykt. Zapraszam Lenkę Obuchowicz oraz Oliwkę Lewandowską. Dziękujemy Wam bardzo, dziewczynki. Dziewczynkom nie udało się przejść eliminacji, ale nie zrezygnowały i też pięknie nam zaśpiewały. Brawo, dziewczyny. Cóż to pani Dorotka i pani Krysia jeszcze przygotowały? Bardzo dziękujemy naszemu paparazzi oraz naszemu tutaj filmowcowi, czyli nasze kółko fotograficzno-filmowe za uwiecznienie dzisiejszej uroczystości, poświęcenie wolnego czasu. Bartek, zapraszam. Mateusz się chowa, zapraszam. O Was też Mikołaj dzisiaj pamiętał. Dziękujemy Wam bardzo. Oczywiście piękne zdjęcia powysyłamy tutaj opiekunkom, żeby mogły pokazać w szkołach, jak to fajnie wyglądało. No i dziękujemy bardzo opiekunom za przyjście, za poświęcenie swojego czasu cennego, za przygotowanie tak wspaniałe uczestników, za doping i pracę w naszym jury.